Dzień dobry, cześć i czołem. Najbliższe dni stoją pod znakiem krajowych pucharów. Na szczęście do tego leci jeszcze Serie A. Ja mam tutaj swoją Euroligę koszykarską, także będę miał gdzie uciec, jeżeli będzie taka potrzeba. Witam Was wszystkich serdecznie, kanał Strefa Typerów tutaj się kłania. Lecimy z kolejnym dniem, oczywiście cały czas bawimy się na Superbecie. No i właśnie tutaj z tej okazji, że leci w środku tygodnia kolejka Serie A, jest bonus 4 stówki do zgarnięcia za wytypowanie zwycięzcy dowolnego meczu w zbliżających się meczykach właśnie Serie A. Już tłumaczę, o co tutaj chodzi. Przede wszystkim opcja jest skierowana do osób, które jeszcze konta na Superbecie nie mają, więc jeżeli chciałbyś takie założyć, możesz to zrobić z pierwszego komentarza pod tym filmem. Tam będzie znajdował się link do założenia właśnie takowego konta. Po założeniu warto je od razu zweryfikować jeden problem z głowy. No ten proces trwa, no powiedzmy te 5 minut maksymalnie, także 5 minut i masz tutaj jedną rzecz z głowy. No i podczas zakładania konta po prostu trzeba zaznaczyć jeszcze kwadracik ze zgodami marketingowymi, jeżeli chce się oczywiście otrzymywać bonusy, no bo tylko wtedy będą one wlatywały. Kolejny krok to wpłata minimum 5 dych w jednym depozycie i jest się zapisanym na promocję pod Serię A. Tutaj trzeba pamiętać, że pierwszy depozyt jest jeszcze podwajany aż do 200, czyli jak wpłacisz sobie 200, tyle samo dostajesz w bonusie. No i za wpłatę minimum 5 dyszek przy założeniu konta z naszego linku wlatuje ekskluzywny freebet 35 ziko. Kolejny krok, już ostatni, to zawarcie kuponu solo za minimum 2 zł z salda depozytowego i tutaj sobie wybierasz twojego faworyta w zbliżających się meczach Serie A, czyli dzisiejszych w środę i w czwartek. No dzisiaj tutaj jakby nie ma do wyboru nic fajnego, no na przykład jutro jest Inter, jutro jest Atalanta, jutro jest Juventus. Oczywiście możesz tutaj sobie polecieć mocniej, możesz sobie pograć Milan, to jest absolutnie twój wybór. Ja tu będę tłumaczył na przykładzie Atalanty z Monzą. Stawiam po prostu minimum 2 zł salda depozytowego, tu trzeba ten kwadracik z freebetem odznaczyć, jeżeli będzie zaznaczony, na zwycięstwo Atalanty i jeżeli Atalanta wygra, to w przeciągu 72 godzin 4 stówki tutaj wlatują w bonusie, bonus do trzykrotnego obrotu po kursie minimalnym 1,91. Tak to dzisiaj wygląda, myślę, że spoko opcja, zerknij sobie do pierwszego komentarza, jeżeli jesteś zainteresowany, a my w międzyczasie lecimy jeszcze z konkursem, zanim przelecimy do naszych fantastycznych kuponów. Dyszka będzie na Superbecie do zgarnięcia. Co trzeba zrobić, żeby o nią powalczyć? Łapa w górę, moi drodzy, subskrypcja tego kanału, moi drodzy. W komentarzu typujecie dokładny wynik i minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Radomiakiem Radom a Śląskiem Wrocław. Typujecie do godziny 21. Komentarze edytowane, dodane po tej godzinie. Czy bez niku gracza na Superbet nie biorą udziału w zabawie? No i tu jeszcze jedna ważna kwestia, że dogrywka nie jest liczona w naszej zabawie. Lecimy z dzisiejszymi kuponami. Ja wczoraj trafiłem, umocniłem swoją pozycję.
Lidera i mam nadzieję, że tutaj uda mi się ją utrzymać, no bo już tutaj kilka dni tylko zostało i zaczniemy sobie właśnie z racji tego ode mnie. Tak jak mówiłem na samym starcie, jest Euroliga i ja sobie dzisiaj do tej Euroligi zaglądam. Anadolu Efes z Barceloną powyżej 161,5 punktów, no obie ekipy ostatnio fajnie ofensywnie tutaj ciukają. Barcelona przede wszystkim tutaj po wpadce w pierwszym meczu Euroligi wzięła się w garść, no i kurde, grają tak jak należy. Spodziewam się tutaj szybkiego meczyku, bardzo, znaczy bardzo to, krótkich akcji, nie? I liczę na co najmniej 162 punkty. Alba Berlin z Paryżem, stawiam tutaj na zwycięstwo Paryża. No Alba najgorsza ekipa jak na ten moment, jeśli chodzi o Euroligę, słabo rzucają za 3, także jeżeli tutaj Paryż będzie w stanie po obwodzie się dobrze ustawić, to myślę, że będą w stanie tutaj sięgnąć po zwycięstwo. No i lecimy już dalej, a jeszcze spójrzmy, jaki kurs jest. 2,56 u mnie, 2,56. Berbelucha, Dunajska Streda ma tutaj wygrać z Podbrezową. 1,60 kursiwo, Cagliari, Bologna powyżej 6,5 celnych strzałów w meczu po 1,54 i AC Milan z Napoli powyżej 1,5 goli. <laughs> 3,15 kursiwo. Że ten WGW nie był na końcu, już wystarczy, że na końcu klasyfikacji jest, to będzie właśnie teraz. No i to <laughs> już mnie zaskoczyło to, nie? Sośnica Gliwice z Kobierzyce. Kobieca piłka ręczna. Myślałem, że to piłka nożna jest, ale to jednak piłka ręczna. No i tutaj Kobierzyce mają wygrać pierwszą połowę i cały mecz. Bayer Leverkusen z Elversbergiem. DFB Pokal. Dzisiaj też rusza. Bayer Leverkusen ma strzelić co najmniej 3 bramki, wykonać co najmniej 6 rzutów rożnych, bo kursie 1,90 taka skleja. Cagliari z Bolonią powyżej 1,5 gola w meczu. No i Milan z Napoli, obie drużyny strzelą gola lub powyżej 2,5 goli. <laughs> Znowu się zrymowało. 1,52 i 5,42 łącznie. No i Nikolauz dzisiaj będzie ostatni. Znowu tutaj NBA, znowu tutaj Player Betsy. Brooklyn Nets z Denver Nuggets. Nikola Jokic ma zrobić triple-double, czyli jakby ktoś nie wiedział, o co tutaj chodzi, podwójna liczba, czyli no po prostu 10 i wzwyż punktów, asyst i tu nie jestem sam pewien, czy chodzi tutaj o dowolną kolejną jakby statystykę, czy to muszą być po prostu, nie wiem, jakieś zbiórki, bloki. No w sumie to samo powiedziałem, ale wydaje mi się, że o to chodzi. I Minnesota Timberwolves z Dallas Mavericks. Luka Doncic ma rzucić co najmniej 3 trójeczki. Łącznie wyszło z tego 5,25. No właśnie, bo tutaj na Nikola Jokicza jest 3,35 kursiwo. Także kurde, mocny dubel, jakby nie patrzeć. No i co, trzymam kciuki za wszystkie kupony. Dzięki za dzisiaj, widzimy się jutro. Mam nadzieję, że jutro uda mi się troszkę szybciej wstać, to fajniej bym nagrał ten kupon, ten film troszkę szybciej. Tymczasem miłego wtorku, adios compadros.